Najwięksi producenci baterii w Chinach w 2024 roku: na pierwszej pozycji CATL, na drugiej BYD, producent pięknych elektrycznych samochodów. Trzecia pozycja EV, dobrze znana nam marka. Czwarta Rept, również dużo baterii wysyłają do Polski. Piąta pozycja Hithium, też bardzo dobrze znana. Szóstej pozycji nie znam, nie miałem takich baterii, Great Power. Siódma Gotion, ósmej, mówiąc szczerze, też nie znam. I dziewiąta Kalp, a dziesiąta się gdzieś zgubiła, moi drodzy. A ja jestem tutaj na ładowareczce, testuję ładowarkę Tauronu. No i z tego, co wiem, to producenci tych baterii bardzo mocno się rozwijają, ale zobaczymy, jak cła amerykańskie wpłyną na dalszy rozwój tych przedsiębiorstw. Także będziemy obserwować. Pozdrawiam, tu jest Off-Grid.